Spraw, także ciężko, ciężko mi jest naprawdę i mówię trochę teraz chaotycznie, bo się spieszę, ale po prostu chciałam się na chwilę odezwać i no jest mi ciężko. Zabolały mnie strasznie wczorajsze słowa, które padły na filmie, bo tak jak mówię, nie robiłam tego absolutnie dla atencji. Gdybym chciała atencji, to bym zrobiła tą dramę dawno, mm, zrobiłabym te wszystkie rzeczy, które wymieniłam we wcześniejszym story, a tak nie było. Ja naprawdę, każdy, kto mnie poznał prywatnie, ja mam naprawdę dobre serce, jestem szczerą, pomocną, kochaną osobą, ale no kiedy ktoś mi jednak zajdzie za skórę i jeszcze bez powodu, niesłusznie mnie zrani, to ja jestem najgorszą osobą, jaką tylko można sobie wyobrazić. Także ja dzisiaj prawie cały dzień nie miałam telefonu w ręce, ale bardzo się z tego cieszę, bo potrzebuję odpocząć. Teraz tak samo chcę spędzić czas ze znajomymi, poukładać sobie życie, odciąć się po prostu od tego całego syfu, bo, bo to jest totalna patologia, tak jak już powiedziałam. Nie chciałabym nigdy być w tych sytuacjach, w których byłam i, i widzieć to całe zło, ale no niestety myślałam, że, że spełnię marzenia, że, że będę robić to, co zawsze chciałam, ale no niestety to środowisko okazało się strasznie toksyczne i zepsute, zniszczone. Na mnie też źle wpłynął tak naprawdę pobyt tam. Ja też przejęłam wiele złych cech. Gdzieś tam przez pewien czas to się unormowało i powiedzmy jestem w miarę dawną sobą, ale jednak no, ten uraz psychiczny pozostanie we mnie na zawsze. Więcej poopowiadam na dniach, bo właśnie też chciałabym się odnieść do kilku rzeczy i z filmu kamerzysty, i z filmu Marka. Tak samo chciałabym odnieść się tutaj do hejtu na mnie. Jest go naprawdę bardzo mało i większość wiadomości jest właśnie bardzo pozytywna. Dziękuję każdemu z osobna za całe wsparcie, za to, że jesteście ze mnie dumni, że mnie chwalicie, za, za te po prostu wszystkie przemiłe i, i przekochane wiadomości, ale tak jak mówię, no nie jestem w stanie Wam na wszystko odpisać, a nawet wyświetlić, bo to są naprawdę tysiące, tysiące D M-ów, ale chcę, żebyście wiedzieli, że jestem Wam ogromnie wdzięczna i jest on mi totalnie obojętny, ale no miesiące, <laughs> miesiące temu było zupełnie inaczej. Ja się dzień w dzień zalewałam łzami i było mi bardzo ciężko, dlatego on nie ma prawa mówić, że było inaczej. Staram się patrzeć pozytywnie w przyszłość, skupiać się na sobie, na osobach, na których mi zależy i, i mam nadzieję, że kiedyś wszystko w końcu będzie dobrze, bo należy mi się, należy mi się po prostu za to, jakie piekło przeszłam, jakie miesiące bólu, ten cały koszmar, który mnie spotkał. Mówię, strasznie chaotycznie nagrywam teraz te story, ale jestem po prostu roztrzęsiona też z powodu paru prywatnych spraw i no, po prostu chciałam się do Was odezwać i, i podziękować za, za całe wsparcie i te wszystkie miłe wiadomości, a także pokazać, że, że naprawdę jest mi strasznie ciężko. Ja, ja czuję się totalnie jak wrak człowieka przez, przez tą dramę i z jednej strony mam jeszcze dużo do powiedzenia i muszę te rzeczy powiedzieć, ale z drugiej strony chciałabym już, żeby to był koniec. Ale no jak się jednak coś zaczęło, to trzeba to skończyć i, i ja na pewno nie jestem osobą, która się poddaje, zawsze walczę o swoje i prawda wygra.
Co prawda czternastu lat już nigdy nie będę mieć, ale, ale bo jeszcze jakoś daję radę.
Oglądałem film Marka przed chwilą. E, sami możecie zadecydować, kto mówi prawdę. Ja już za swoje winy przeprosiłem. E, więcej nie mam nic do dodania, e, więcej nic tak naprawdę nie mogę zrobić. E, ja uważam temat za zakończony, nie chcę już go kontynuować. E, uważam, że to po prostu najlepsze rozwiązanie i zapraszam Was e, na nowy teledysk mojej nowej piosenki. Yo!
No to jak my kurwa stary po prostu pojedziemy, przecież to nie wierzyłem.
No ale teraz co ci na podejrzane wygląda? To, że ona płacze?
No, że ryczy cały czas.
A co, że jest za mną?
No.
Robię autografy dla Was.
To się zwraca, leci cashback, cashback. Jesteś sobą, to masz więcej, więcej. Od dziś zacznę inwestować chyba częściej. Najzwyczajniej widać mam do tego szczęście. To jest mój cel, to jest właśnie moja
Wykupiliście Swipe Up i flip.
Ta muzyka jest naprawdę wszystkim. dwa K dwadzieścia, ciężka praca, zobacz jakie liczby. Do dzisiaj nie dowierzam, dobrze czuję się na ławce. W kapturze z blantem, pod blokiem, Prusa dwanaście. My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt. Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś. Jak rodzice są dumni, to nie chcę już nic. Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być.
Nagrywaliśmy materiał z Kubańczykiem.
Jest Kubańczyk, jest impreza. <laughs> Kolednicy w lesie, elo. Jest kret na linii, otwieramy paki. Proszę bardzo, sto koła. O, Portugalia!
Hmm, czajcie, że chyba raz w życiu jadłem tylko.
Tak jak duchy. Tak jak duchy mam na sobie nowe ciuchy, biorę buchy. Moi ludzie to są koty, moi ludzie robią ruchy.
Cześć kochani, chciałabym Wam pokazać świetny serwis o nazwie tipply kropka p l. Mam dla Was
Roses. I might pull up flexing on these niggas like a rose.
Paczuszka przyszła od Vape King, bardzo dziękuję za paczuszkę, ale to później. Nawet fajną czapeczkę dostałem.
Będę kręcił.
Dzień dobry kochani, witam Was w to brzydkie popołudnie i bardzo męczące. W każdym razie a tu jest Macie.